Drodzy Państwo, w związku z wydarzeniami, które miały miejsce dzisiaj w nocy, prosiłbym wszystkich o chwilę ciszy. Szczegóły przedstawi tutaj druhna Klaudia.
Dzisiejszej nocy w Poznaniu wybuchł pożar, który okazał się tragiczny w skutkach. Podczas akcji gaśniczej doszło do wybuchu butli gazowej i zawalenia się konstrukcji budynku. Pod gruzami zginęło dwóch strażaków. W związku z tym w całej Polsce punktualnie o godzinie osiemnastej zostaną włączone syreny alarmowe celem oddania hołdu zmarłym strażakom. Nasze dwie jednostki, O S P Orły i O S P Walawa, również włączają się w tę akcję. Prosimy, aby wspólnie z nami uczcić pamięć strażaków poprzez minutę ciszy.
Prosimy o powstanie. Dziękuję, dziękujemy bardzo.